Każdego dnia będzie obrada i głosowanie, w trakcie którego uczestnicy będą musieli odpowiedzieć na najważniejsze pytanie.
Kto jest sabotażystą?
sabotażystą? Kto w takim razie dzisiaj opuszcza ten program?
Ktoś jest chętny?
Ja się chciałam tu zgłosić, że ja jestem chętna. To wam nie opowiadam, ale chciałam wam zgłosić. To był wtorek. W czwartek zaczynał się SBM Festival, na który chciałam iść. I tak się zastanawiałam, <laughs> czy się nie zgłosić.
Zostawię im małą wiadomość, mały prezent do środka, ale to już oni tylko będą wiedzieć, co jest w środku.
W środku Monsterek. Monsterek był w środku. Nie mogli tego pokazać, bo to było lokowanie. By było lokowanie. To ja. To czupiradło tutaj to ja. I chyba gadałam wtedy z Mareczkiem, że ta toaleta mi nie odpowiada, tak szczerze. Tu była droga do toalety i my się chyba tam spotkaliśmy. Mówię, że ta toaleta tragedia. Wait a minute. Jedyną osobą, która miała suszarkę do włosów, był Marcin Dubiel. Dlatego bardzo się zastanawialiśmy, czy go wyrzucić, bo nie mielibyśmy czym wysuszyć włosów. Ekipa Thunderowa, ci z Ekspedycji Express mieli jedno dodatkowo i nam przynosili rano suszarkę, jak już Dubiel odpadł.
Waszym zadaniem będzie utrzymać wspólnie jak najdłużej kulę przed sobą.
Ile te kule ważyły? Kule nie były ciężkie, ale samo trzymanie tego tak na wprost było strasznie męczące.
To nic nie waży!
Jest luz, Kasix, jest luz. Jest luz, Kasix, na luzie. To jest tylko w głowie. Ból jest tylko w głowie, ból nie istnieje.
Czemu on się tak ciebie przyczepił? No bo ja tylko mówiłam, ej, bo mnie to boli, ja nie dam rady, więc dlatego mi on... To też jest takie nie do końca pokazane. Oni nie dlatego, że jakby najsłabsza jestem, tylko chodzi o to, że ja mówiłam, że mnie boli i dlatego mówił, nie, Kasia, dasz radę, spoko, wytrzymasz, dlatego mnie tak podbudowywali, nie? Nie, tu nie miałam forów. Nie miałam tu forów. Ja nie miałam forów, ja musiałam trzymać tak samo jak inni. Nie miałam ani lżej, ani nic. Dlatego tym bardziej mi zależało, żebym pierwsza nie puściła. Nie chciałam się czuć, że jestem takim najsłabszym ogniwem, wiecie.
Da.
I wytrwałam najdłużej z dziewczyn.
Fajni!
Jak już się dowiedziałam, że już nie muszę trzymać, to chyba...
I wy jesteście pod nim?
No,
Obok! Okej, to teraz tak, jak stoicie plecami do tego zamku, idźcie na wasze lewo.
I w momencie, kiedy Faustyna dawała nam wskazówki, idźcie w prawo, w lewo, albo ustawcie się do czegoś plecami, to ja miałam tylko taką furię w głowie, dlaczego nie mówi północ, południe, wschód i zachód. To by kurwa tyle w życiu ułatwiło. Ale ja jej mówiłam.
Tego domku taka okrągła.
Jest.
A, i ludzie też na Twitterze pisali, co mi tutaj Rezi powiedział. Rezi mi powiedział tak, ej, nie zostawiaj tego roweru tak po prostu, bo nie może być tak, że jakby na chwilę masz ten rower, potem tego roweru nie masz, żeby ktoś go, wiesz, nie zabrał, bo ja go zostawiłam, żeby wejść do tego domku. Potem po niego poszłam, żeby jakby go pilnować już cały czas, nie?
Macie ulicę w prawo, no nie?
No tylko pytanie, które prawo?
Które prawo? To jest najgorsze. Północ, południe, wschód, zachód, tyle rozwiązuje, nie?
Koszu, stary.
W koszu jest.
Ktoś ją otwierał w ogóle. Ktoś ją otworzył i wrzucił do kosza.
Ja się tyle nawpałam o tą kopertę. Tyle tam powyzywałam ludzi.
Drugi zespół szuka budki dla ptaków z odpowiednimi numerami.
To był park w Żywcu, nie? Tu jest mini zoo, tu stała Faustyna mniej więcej i my szukaliśmy budki dla ptaków. Tu jest ten domek chiński, gdzie szukaliśmy i te budki dla ptaków, one były tam dalej. Nie każde drzewo ma budkę, co któreś drzewo ma budkę. Numerki na budkach absolutnie nie są w żadnej kolejności. Łaziliśmy tutaj cały czas. Co znaleźliśmy budkę? Miała różny numer.
Fausti, szybka decyzja. Zostało 10 minut do końca. Mam dla ciebie propozycję. Spójrz na mnie, proszę.
Nie.
Ludzie na Twitterze go strasznie wyzywają.
Po kompletnie nieudanym zadaniu influencerzy udali się na obiad.
Gdzie była normalna toaleta?
Przypominam, że Kasia trzymała ze sraniem trzeci dzień, a i smacznego, jeśli właśnie jesz obiad.
Ta toaleta to nie była toaleta, to było wiadro. I ja wam powiem tak, nie załatwiłam się do tego wiadra. Tak! I tam była spłuczka! I można było się zamknąć! No. Oni wszyscy, co wiedzieli, że ja nie mogłam skorzystać z tamtej toalety, jak ja wróciłam do stolika i powiedziałam, to jest normalna toaleta, to wszyscy, o Boże, Kasia, ale super, tak się cieszę. W życiu nikt mi nie gratulował zrobienia kupy. Naprawdę. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. Ja jestem tak zamieniona, bo mi było w chuj zimno, nie? Ja tam na samym początku, jak my przyszliśmy, wiecie, myślałam, że wchodzimy już na basen, więc poszłam pod prysznic, opłukałam się wodą. Zresztą patrzcie, ja już mam suche włosy, a ja wsadziłam głowę pod wodę. Wiecie, zamoczyłam włosy, zamoczyłam się cała. I oni powiedzieli, no to jeszcze musicie chwilę poczekać. Czekaliśmy na to, aż przygotują zadanie. Czekaliśmy ponad godzinę. Mi włosy zdążyły wyschnąć i było mi tak zimno, że ja już tam myślałam, że bluzę już na siebie z powrotem założę, nie? Jeszcze wam pokażę, jak mi nie wierzycie, że długo czekaliśmy. Co robili faceci podczas tego, jak czekaliśmy na zadanie? Także troszeczkę poczekaliśmy. Dlaczego kobiety żyją dłużej?
Dobra, tego nie jesteśmy pewni. Czy na pewno ty się urodziłeś w Warszawie?
No ja na 100%, no.
Dobra.
Czy ty się na pewno urodziłeś w Warszawie, stary? A jesteś tego pewien, że się urodziłeś w Warszawie?
Ja pamiętałam, że masz siostrę, ale nie pamiętałam, że masz trzeciego brata.
Wiki i Szumi nie wiedzieli, jak dużo rodzeństwa ma Marek po 6 latach znajomości.
No to jest kurwa dziwne.
Po tym intensywnym dniu influencerzy wracają do osady.
O nie, tu tego nie było. Po tym intensywnym dniu, kiedy wracaliśmy z basenu, ja widzicie, już nie siedzę w bagażniku. Kogo brakuje? Brakowało Faustyny i Czajnika. I ja tak siedzę, patrzę do tyłu i mówię, uuu, a tam z tyłu jakieś gołąbeczki w bagażniku. Oho, ho, chyba się tam dzieje. Ludzie tutaj się zaczęli śmiać i mówią tak, nie podkręcaj, bo będą jeszcze jakieś shipy na TikToku. Ja mówię, no dobra, dobra. A tam wczoraj do 4:00 siedzieli, dzisiaj tak razem w bagażniku. I Marek mnie potem wziął i on mówi, i Marek do mnie tak, ale ty wiesz, że Czajnik ma dziewczynę? A ja tak,
Ze względu na przyczyny prywatne jestem dzisiaj zmuszony opuścić program.
szkoda. I ja się uśmiecham, nie? Mówię, szkoda i...
<laughs> No przecież tragedia, nie? Tak strasznie nie wiem, co mam powiedzieć, nie? Nie wiem, jak społecznie odpowiedzieć na tą sytuację. Czy to jest przykra sytuacja? Nie wiem, o co mu chodzi, co on ma z rodziną tam do załatwienia, czy ten. Szkoda.
Ja nie wiem, ona ma po prostu za bardzo na wszystko luz.
Ja wam jeszcze powiem tak. My na koniec każdego dnia, co wieczór, mówiliśmy sobie w tej altanie, kto na kogo głosował. I ja od początku programu głosowałam na Wiki i na Szymona, na Szumiego, nie? Cały czas to były moje dwa wołty. I wyobraźcie sobie, jest taka sytuacja, że my siedzimy w tej altance i ktoś mówi tak, nie no, jest mi tak strasznie przykro, zagłosowałem na tą szeję i ona teraz wyleciała. A ja mówię tak, ta? To wyobraź sobie moją sytuację. Od początku kurwa głosuję na Wiki i Szumiego i oni dalej tu są. I codziennie im mówię, że na nich głosuję i oni dalej tu są, nie? To takie niekomfortowe było. I jakby ja pierdolę. Tak, codziennie my sobie mówiliśmy, na kogo głosowaliśmy, nie?
Niestety, najsłabsze ogniwo. Drugie najsłabsze ogniwo.
O, pierdol się, Glencu, pierdol się.
Osoba, którą możecie pożegnać, to Glencu.
Nie ja! I co, kurwa?
Jutro.
Nie dość, że pierwszy odcinek przeżyłam, to trzy przeżyłam! Puch, puch, kurwa, puch.
W programie na przykład ludzi bierze udział, ile jest jakby tych technicznych osób, ile trzeba zrobić, żeby to wyglądało tak, jak wygląda na tych ujęciach. Bardziej docenię, nie?
Gówno, prawda, i tak będę się z nich śmiać. W tym programie brało udział z 30 osób technicznych, takich, wiecie, kamery, oni na walkie-talkie cały czas ten, oni w ogóle dłużej nie spali niż my, bo musieli jeszcze tam coś tam posprzątać, coś tam przygotować na jutro. Takie mega trudne to było.
Ta niespodzianka.
Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie,
Tak, bo oni ja się boję.
Wow. I czy teraz wy liczycie na to, że ja wam powiem, kto to był? <laughs> Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. I na przykład, a jakie są wasze odczucia w stosunku do tego, jak oglądaliśmy Mafię Friza i oglądamy teraz Sabotażystę? Czy fakt, że nie wiemy, kto jest sabotażystą i możemy się razem z uczestnikami, wiecie, bawić w to wybieranie, kto jest sabotażystą, czy nie wydaje wam się lepsze? Bo ja wam dokładnie to powiedziałam w momencie, kiedy oglądaliśmy Mafię, że szkoda, że wiem, kto jest mafią, bo ja się nie mogę bawić z nimi. Ja mogę być tylko widzem, a tutaj możecie być też se przekminiać, kto jest tym. Ja teraz, jak oglądam siebie w tym programie, ja czasami widzę, jak bardzo awkward się zachowuję do ludzi. W sensie, że ja czasami nie potrafię się zachować w odpowiednio na sytuację. Tak, to ja jestem sabotażystą, dokładnie. Wzięli mnie, bo po karcie udar nikt się nie spodziewał, że to ja mogę tak dobrze grać i sabotować. Co tu nie jest pokazane, to ja wam wszyściutko opowiem, spokojnie.
To gra, w której weźmie udział 11 influencerów.
Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie.
Na bank, tak, bo oni ja się boją.
Yoshi wróci!
Na obradzie podjęliśmy taką decyzję, że tak będzie uczciwie.
To nie tylko tyle, że byłoby najuczciwiej, tylko też dlatego, że Yoshi najbliżej mieszkał i nikomu by się innemu nie chciało tyle wracać, na przykład z Warszawy czy skądś. A Yoshi był kurwa w górach niedaleko. Yoshiego było najłatwiej wrócić, wiecie?
Coś się głośno robi.
Nie,
Przylatuje?
On jest nienormalny.
Bo ja powiedziałam, że on jest nienormalny, bo on przeleciał, nie wiem, ze 100 metrów kurwa nad nami. W sensie tak centralnie, zaraz nad nami, nie?
Friz przyleciał!
My nie biegliśmy, bo bardzo nam zależało na tym, żeby go zobaczyć, tylko nam kazali biec, żeby zdążyć na to, jak on ląduje, żeby oni mogli to nagrać. Ja bym nie biegła, gdybym nie musiała, jak coś. Ja mam nagranie z tego, jak on lądował. To jest jakby teren w stosunku do tego, jak on lądował, widzicie? To jest to. No, niezły skill, no. Wydaje mi się, że nie chcę. Chyba nawet nie mogę.
Dobra, co? Możemy wracać powoli.
Ależ ucięte. Ze względu na dzisiejsze sojusze, ja dzisiaj opuszczę program. Tak, oni mieli sojusze, ja nie miałam sojuszy. My nie dostaliśmy info, kto jest sabotażystą. Do końca programu nikt nie dostał informacji.
Czas na obiad, by uczestnicy mogli zebrać siły do kolejnego zadania.
Jest obiad, operator kamery do mnie przychodzi i mówi tak: no, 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 nalej tak fajnie tą zupę. A ja tak stoję z tą chochlą, mam takie, jak kurwa fajnie nalać zupę, nie? Stoję, patrzę się na niego, tak nabieram tej zupy, leję tę zupę i mówię, to było fajnie? A on mówi, zajebiście, zajebiście, nie?
Tak samo jak wczoraj twierdziłam, tak samo twierdzę dzisiaj, wydaje mi się, że nie ma wśród nas sabotażysty.
Ale był ktoś, kogo chciałam się pozbyć z tego programu.
Przejdźmy do zadania. Może dać ono gwarancję udziału w finale.
O nie, kartka, kartka.
Być ostrożnym.
To była moja mega mocna reakcja, widzowie.
Kartka.
Reagowałam mocno.
Jest! K***a, mam!
No i chuj. Mój typ, którego chciałam wyrzucić, dostał przepustkę do finału, nie?
Teraz na mnie nie zagłosujesz! Jest!
Od samego początku na niego głosowałam. Ujebałam sobie dwie osoby, czyli Wikę i Szumiego. Żeby się nie musieć zastanawiać, na kogo głosuję, zawsze na nich głosowałam. Wiki odpadła, a teraz nie mogłam zagłosować na Szumiego, bo ma przepustkę do finału. Tragedia.
Jestem ciekaw, jak teraz głosowanie będzie wyglądało. Jestem ciekaw tego, bardzo jestem ciekaw, bo wiem, że Kasia by na mnie na pewno zagłosowała. Od samego początku to robiła.
Chciałbym połknąć Blowka.
Nie mogę tego oglądać, czuję taki cringe. Jak Rezi mówi, że chciałby połknąć Blowka, czy jak ty się odpaliłeś i zacząłeś na mnie krzyczeć, ty świrusie. Jak ja się odpaliłem, nie dziwię się.
Gadamy ogólnie o naszych lękach, bo była podpowiedź, że kolejne zadanie jest związane z naszymi lękami.
Dali nam taką podpowiedź. Kolejne zadanie będzie polegało na przełamaniu waszych największych lęków. No, ja miałam GG w głowie, nie?
Żałuję, że wpisałam stopy i biedronki w ankiecie.
Wpisałam stopy i biedronki. Ankieta. Napisz, czego się najbardziej boisz. W nawiasie, nie będzie to wykorzystane w programie. Ja mówię, o, jak nie będzie, no to im napiszę. I jak tam siedziałam i już widziałam, ile oni plot twistów k***a zrobili, to ja mówię tak, jaka jestem głupia, jak się dałam k***a zrobić jak dziecko, nie? Jak dziecko. No mówię, że biedronki gryzą. Nikt mi nie wierzy, że biedronki są straszne. Stopy to są ręce, które w ewolucji dostały downa.
Paskudne. Nie lubię dotykać stóp. Mam stopofobię. Moim najgorszym lękiem było to, że będę musiała jechać konno, być dotykana stopami i obsiądą mnie biedronki. To jest jakby mój kurwa koniec. Tak sobie wyobrażam, jak umrę kiedyś, to na zawał albo na coś, to tak właśnie to widzę. Ja się boję koni, biedronek, stóp, trochę pająków i trochę ciemności. Byłam na wakacjach z dziadkami. Cała plaża była pokryta w biedronkach. Te biedronki gryzły, obsiadały wszystko. No ja mam taki lęk przez to, taką traumę mi to zrobiło, że ja nienawidzę biedronek. Ja się ich tak kurwa boję. Naprawdę. W te same wakacje dostałam zapalenia wyrostka i musiałam jechać na operację.
I pozwoliliśmy sobie troszkę nakręcić uczestników.
Troszkę. Oni sobie troszkę kurwa pozwolili. Jak opowiedzą, co oni powiedzieli, to ja wam powiem, co oni więcej powiedzieli i powiem wam, co jak kurwa nakręcili.
Ja nie jestem przekonany do tego zadania, jak mam być szczery. Ja wyraziłem tam już swoje zdanie na ten temat. Rezi powiedział, robimy.
Bądźcie ostrożni.
I tam jeszcze nakręcali nas, że może być niebezpiecznie, że ta ekspedycja Ekspres nie bierze za to odpowiedzialności. To było kurwa gdzieś o 22 w lesie, w środku lasu. Zaczęłam się lekko stresować, nie? Leciutko się zaczęłam stresować. No dobra, kurwa, nie będzie tak źle. Potem powiedzieli nam, że będziemy szli pojedynczo. Każdy jak tam szedł, nie mógł powiedzieć reszcie, co tam się działo. Nikt nie mógł go nawet zobaczyć. My siedzieliśmy w samochodzie 500 metrów od tej linii startu tam, no nie? Więc my nie widzieliśmy, jak ktoś wraca. Widzieliśmy tam poświatę światła, ale nie widzieliśmy, jak ktoś wygląda, ani nic takiego. Faustyna się mega stresowała. Ja też się mega stresowałam. Siedzę w tym samochodzie i zaczęłam się nakręcać. Jeszcze bardziej. Przypominam, że ja byłam tam miesiąc po udarze. Jeżeli oni za bardzo mnie wystraszą, nie wiem, ktoś na mnie wyskoczy z lasu, ktoś mnie złapie, jakiś głośny dźwięk będzie. Totalnie sobie nie mogłam wyobrazić, co mnie tam może czekać i się zaczęłam tak stresować, że ja się tam całkowicie poryczałam w samochodzie, czekając jakby na moją kolej. Zaczęłam tak strasznie tam płakać. Nie mogłam się uspokoić przez bardzo długi czas. 45 minut siedziałam w samochodzie ponad i czekałam, żeby tam wejść. Rozumiecie? Jak ja się zaczęłam nakręcać. Tam na dole przejeżdżały jakieś w ogóle losowe samochody z widzami bądź nie z widzami. Ktoś do tego lasu wchodził se tam. Ja miałam takiego kurwa stresa. Tak mi się ręce trzęsły z zimna i w ogóle zaczęłam płakać. Tragedia totalna. Ja im potem powiedziałam, że ja ich nienawidzę, nie? Nie wiem, czy to jest w filmie, czy nie, ale powiedziałam, że ich nienawidzę. Obu. Nienawidzę ich.
Kolejna kartka.
Ja byłam tak zestresowana, tak się trzęsłam, że ja totalnie nie widziałam żadnego tego znaczku. Operator tylko do mnie tak przychodził i tak tykał mnie w ramię i mi pokazywał, tam mamy iść, nie? Ja bym poszła w pizdu gdzie indziej, w ogóle bym tego bunkra nie znalazła. Ja właśnie sobie wyobrażałam, jakiś Slenderman zaraz na mnie wyjdzie, jakiś niedźwiedź mnie zaatakuje, ktoś się zaraz wyczołga spod jakichś liści na mnie, złapie mnie za nogę. No przecież ja miałam takie rzeczy w głowie, takie rzeczy miałam naprawdę. Tutaj był taki duży betonowy ten i ja też nie zauważyłam, że to jest strzałka dalej i tam była w środku dziura w tym bunkrze, taka w betonie. Ja myślałam, że to w tej dziurze jest wejście i ja już tam schodzę i mnie operator tak łapie i pociąga mnie do tyłu i mówi nie tam, nie? I pokazuje mi strzałki, że są dalej. Ja mówię, a dobra, sorry. Ja już bym tam do jakiejś dziury zeskoczyła, połamałabym się po drodze. Mówię, zajebiście.
Jakiś łeb świni.
Ej, prawdziwa. Naprawdę mój ulubiony kadr. Nie wiem, czy jest coś lepszego niż mój ryj na tym kadrze, nie? Nawet ta świnia tak dobrze nie wygląda jak ja. To była prawdziwa świńska głowa, która jebała niesamowicie, bo to nie była świeża. Ona nie była świeża. W życiu takiego smrodu nie czułam, nie? Bo wcześniej było na kasku. O! Cześć, a masz tu coś?
W tych pomieszczeniach nic nie ma.
O kurwa. To jest mój ulubiony fragment z tego. Bo stwierdziłam, że skoro tam stał aktor, który wystraszał, to może za nim gdzieś trzeba było. Ja tam wlazłam do niego. Ja go przestawiłam na drugą stronę, żeby sprawdzić za latareczką, czy nic tam na pewno nie ma. Odstawiłam go z powrotem, mówi dzięki, dzięki. I że dopiero poszłam gdzieś dalej, no nie? Zemszczę się za tą świnię. Mam zakaz jedzenia czerwonego mięsa, ale pójdę na takiego hamburgera, żeby się tej świni odwidziało, nie? I poszłam, poszłam, zjadłam. Kara musiała zostać odbyta. Ja dotykałam tej świni bluzą i ten zapach świni, strasznie ta bluza przesiąknęła ten zapach. Cała bluza mi jebała tą świnią, włosy mi jebały tą świnią, spodnie mi śmierdziały tą świnią i buty mi jebały tą świnią. Wszystko, kurwa, co tylko miałam, śmierdziało świnią. To był tak obrzydliwy zapach. Calutka się przebrałam, buty zmieniłam, wszystko, kurwa, przebrałam, co miałam, na inne rzeczy. Cały czas czułam wokół siebie tą świnię. Ja siedziałam i nie mogłam wysiedzieć ze sobą. Mówię tak, no czuję tą świnię cały czas na sobie, czuję tą świnię i nie mogę przestać, kurwa, mimo że się cała przebrałam. I ogarnęłam wtedy, że to włosy i wzięłam dezodorant. O, zajebiście. Wzięłam dezodorant, spsikałam se calutką głowę. Calutką głowę, całe włosy, koszulkę, wszystko spsikałam męskim dezodorantem. I 10 sekund później dają mi taką ognistą kurwa pochodnię do ręki. Ja mówię tak, o kurwa.
Dziś program opuści Kasix.
Nie przejmujcie się, naprawdę, i tak wiecie.
Kasix, niestety musisz opuścić program.
A ja na koniec jebałam taką przemowę i wycięli wszystko w pizdu. Odpadłam, tak, odpadłam tego czwartego dnia. To była godzina 2 w nocy, po całym dniu tych zadań. Ja musiałam tam wsiąść do samochodu i wrócić, kurwa, do Warszawy. To było 5 godzin jazdy, rozumiecie to? I ja za tą świnią musiałam jechać w samochodzie jeszcze 5 godzin. Czułam ją, kurwa, całą drogę do domu, tą świnię.
Szedł Witek na zabawę, tam zapoznał sobie babę. Baba tupie do podłogi.